Mojego gościa to chyba dzisiaj poniosło. Zapraszam serdecznie na odcinek i koniecznie zostań do końca. Będzie bardzo fajny konkurs. Słuchajcie, konkurs jest mega. Pompa ciepła trzydzieści pięć tysięcy złotych. Pi razy oko trzydzieści pięć tysięcy złotych, bo tyle będzie kosztowała mniej więcej cała instalacja razem z tą szafą hydrauliczną i pompą ciepła. Co trzeba zrobić? Zasubskrybować kanał, koniecznie udostępnić to na Facebooku, na swojej tablicy na Facebooku i koniecznie przylajkować ten film. No i oczywiście napisać w komentarzu, że tak, chcę wziąć udział w konkursie. Tak, chcę wziąć udział w konkursie. Pamiętajcie, zapraszam serdecznie. Pompa ciepła może być Twoja. Zapraszam. Panie, dzwonię do Pana już od dwóch tygodni.
No, dzwonią klienci, normalne chyba.
Ale czemu tak ciężko się dodzwonić?
No mówię, no a to na robocie, a to coś instalujemy. No, no panie, no dodzwonił się pan, w czym problem?
No dobra, no ale to taka obsługa klienta u Was jest?
No, nie podoba się panu, to idź pan gdzie indziej. Czym ja mogę panu pomóc?
No dobra, ale zrobić Pan tę robotę czy nie?
No, zrobić się zrobi, no zaliczka najpierw.
No właśnie, a ile tej zaliczki?
No, sto procent bierzemy z góry, tu nie ma dyskusji.
sto procent? Przecież, przecież Pan nawet telefonów nie odbierasz.
No, zapłać pan, to będę odbierał.
Aha, dobra. A faktura, jakaś umowa, coś?
<laughs> Człowieku, o czym ty do mnie mówisz? Jaka faktura, jaka umowa? Chcesz fakturę? Dobrze. Razy dwa stawka i robimy.
To są historie z internetu. Mamy na to rozwiązanie. Zapraszamy na film.
Cześć Krzysztofie.
Cześć Waldek.
Krzysiek, powiedz mi, co Ty znowu wymyśliłeś? Ja się aż boję. Po tym tytule i po tym wszystkim to ja już mam przerąbane na YouTubie, to chociaż się teraz wytłumacz.
Dobra, po pierwsze, pamiętasz, co Ci obiecałem? Że na każdym filmie wystąpię w tej bluzie. To od tego...
Ale uprałeś się <laughs> chociaż od ostatniego filmu?
Nie, leżała w garażu.
No dobra.
Nie no, żartuję oczywiście, wiesz, tak dla żartów. Słuchaj, to co wymyśliłem. Yy, tak jak mówiłem, czasy się zmieniają.
Mhm.
Na początku te pompy, które wychodziły, to były nie ogrzeją domu, to będzie zimno, standard.
To nie jest na początku, to jest nadal. No ale dobra, załóżmy.
To jest nadal dobra.
Mhm.
E, coraz częściej pojawiają się klienci, którzy chcą sami zainstalować pompę. Zrobiliśmy badania rynku, oglądamy różne fora, często kupiłem pompę, kto mi zainstaluje. I tu się zaczyna, nie zainstalujesz, gwarancję stracisz i tak dalej. To, co wymyśliłem, to w sumie nie ja. To już ktoś wymyślił i my chcemy w to wejść trochę głębiej. Czyli dobrze, chcecie sami zainstalować? Chcecie, żeby było taniej? Pozwalamy Wam. Zainstalujcie takie rozwiązanie. Dlaczego takie? Yy, mamy dwa sposoby na zakup tego rozwiązania. Pierwsze, albo zamawiacie jakby całą usługę razem z wykonaniem przyłączy, albo sami wykonujecie te przyłącza według jasnych wytycznych. Dostajecie komplet dokumentacji z wymiarami, rozmiary rurek, absolutnie wszystko. Hydraulik, który i tak buduje, tam wykańcza dom, pod, robi przyłącza.
Bo to jest, bo to jest tylko instalacja wodna. Czyli w zasadzie każdy, kto ma, nie wiem, chociaż troszkę zgry...
Wodna. Zgrzewarkę z Biedronki.
No właśnie, to sobie pozgrzewa, nie?
Oczywiście, że tak.
No to fajne to jest.
No bardzo fajne.
I co my tu mamy?
Co my tu mamy? Yy,
Wiesz co, to ja może przełożę się, żeby pokazać.
przełóż się, żeby pokazać.
Przełożę się. O Jezu, lokowanie produktu.
Yy, to zamarzesz. Nie, to zamarzę.
Masz taśmę?
Nie wziąłem. Nie, słuchaj, wy, wy, wymasz.
Dobra, nieistotne.
Wiadomo, że niebieskie logo to jest kilka firm. Dobra. Yy, nie patrzmy na producenta jednostki zewnętrznej. Jednostka zewnętrzna może być wielu producentów, głównie chodzi o monobloka. Wszystkie firmy, które wymienialiśmy yy, kiedykolwiek, będą tu grały. Dobra, to co mamy? Po pierwsze mamy zbiornik z nierdzewki.
Mhm, ocieplony.
Oczywiście, że tak. I tu są mamy chyba dwie opcje, dwieście i dwieście pięćdziesiąt litrów. To jest pierwsza rzecz podstawowa, czyli mamy tak zwaną lodówkę, jak to się potocznie nazywa. Idąc dalej, mamy naczynia przeponowe, ilość sztuk dwa, czyli woda użytkowa i C O.
Mhm.
Naczynia są, oczywiście, jeżeli ktoś powie, że to naczynie jest za małe, można na magistrali wodnej rozszerzyć ilość, wielkość naczynia. Ok.
Czyli są też wyjścia na dodatkowe naczynia.
Nie, to już podczas instalacji na P P czy na jakikolwiek innym materiale robimy przyłącze, trójnik i zwiększamy.
Trójniczek. Mhm.
Oczywiście, to jest jak najmniejszym akurat problemem. Każdy z tych naczyń ma zawór, w razie awarii szybko wymieniamy naczynie, to się absolutnie bardzo łatwo rozbiera. Mamy oczywiście zawór trójdrożny, który, no wiadomo, tutaj jest, tak jest.
Mhm. Podługówka, te sprawy.
Przełącza sobie na albo wodę użytkową, albo ogrzewanie. Mamy dwie pompy obiegowe, markowe pompy obiegowe. Tu nie, nie, nie przyszło naprawdę nic, no nie powiem z marketu, bo to byłoby obrażenie marketów. Nie przyszło tutaj nic taniego. Sprawdzone rozwiązania. Mamy do tego w standardzie yy, cyrkulację, tu akurat w tej na tej inwestycji nie ma. Mamy komplet filtrów, tak jak widziałeś od tyłu, pewnie w, w przebitce zrobisz, tak jest.
Pokażę w przebitce pewnie.
E, wszystko jest spięte, dopracowane. Mało tego, walczymy nawet z tym mitycznym Yeti. Jest zainstalowany specjalny układ U P S-owy, który jest w stanie podtrzymać krążenie wody przez czterdzieści osiem godzin, a nawet więcej. Czyli w razie zaniku prądu, nie ma końca świata, delikatnie pompka obiegowa sobie w odpowiedni sposób pracuje, przemiesza wodę, nic, nic się nie wydarzy. I tak naprawdę tyle. Ważną rzeczą jest to, że mamy komplet informacji przed sobą. Nie koniec. To jest nic. Duże kotłownie, nazwijmy je duże kotłownie, to jest często jednostka, zbiornik, bufor. Jest cała rozległa, ja to nazywam wystawa hydrauliczna. Tutaj nie ma wystawy hydraulicznej. Wiesz, ile to zajmuje powierzchni w budynku?
No jak patrzę, to jest taka lodóweczka, czyli pewnie, nie wiem, no metra kwadratowego nie zajmuje.
No nie zajmuje, bo ona zajmuje, dokładnie ma sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Zajmuje zero przecinek trzydzieści sześć metra kwadratowego.
Okej.
Ta kotłownia ma tutaj ile? Ze dwanaście metrów.
Za duża jest, zdecydowanie.
Za dużo. Akurat to nie my robiliśmy, wkroczyliśmy tutaj, z inwestorem ustaliliśmy. I teraz tak, mamy prosty wybór. Albo kupujemy tego typu jednostkę i montujemy ją, przygotujemy po prostu instalację dla nas, my przyjeżdżamy, podpinamy, uruchamiamy gwarancyjnie z dowolnym producentem. Albo klient zamawia całą usługę, tak? Czyli mamy wyjścia, tak jak w tym przypadku mieliśmy wyjścia, które były do przeprowadzenia. Po prostu wychodziła woda w jednym miejscu, e, ogrzewanie w drugim, musieliśmy to spiąć. Gdybyśmy tu wpadli chwilę wcześniej, absolutnie byłoby to znacznie prościej i znacznie bliżej. Zobacz ważną rzecz. Dopuszczanie wody. Zawsze jest problem, jak dopuścić wodę. Tu mamy zasilanie wodą z zewnątrz, mamy prosty zawór dopuszczający wodę. W każdej chwili mogę dopuścić wodę, no najczęściej na początku się tam dzieje przy napełnianiu, tak? Eee, nie widzę teraz dokładnie, nie pamiętam, ale mamy ciepłą, zimną wodę, wyjście na jednostkę zewnętrzną i powrót, ogrzewanie i powrót. Występują też wersje w dwóch obiegach, wersje z buforem, jeżeli ktoś bardzo, bardzo chce i jest ku temu konieczność. I tyle. Stawiamy, podpinamy, podpinamy do zasilania, zapominamy. Wszystkie jednostki tego typu są trójfazowe, ale tylko i wyłącznie dlatego, że pierwsza faza pracuje nam na automatyce, druga i trzecia jest do grzałek. Grzałka jest tutaj w standardzie. Mamy przygotowane bezpieczniki, nie trzeba się bawić z prądem. Wystarczy, że nasz elektryk wyprowadzi gniazdo na ścianę. O, pamiętam, to jest H szesnaście amperowe. Coś mówiłem odnośnie napełniania. Jedna ważna rzecz. By napełnić układ i go odpowietrzyć, wiadomo, jest komplet odpowietrzników. Mamy specjalnie dwa zawory do napełniania. Podpinamy dużą pompę obiegową do napełniania, zasilanie, powrót. Calusieńki system jest w domu odpowietrzony, wylatują wszystkie elementy, jakieś tam drobinki powietrza. To, co nie wyleci, to złapie odpowietrznik, bądź tak jak widziałeś z tyłu dodatkowy element. Z ważnych rzeczy, akurat ta szafa jest dodatkowym bypassem. Bardzo często pojawia się problem defrostów jednostki zewnętrznej. O, to musi być bufor, jak są grzejniki. Nie musi być. Jeżeli grzejniki są niezakręcone, musimy jasno ustalić, nie zakręcamy grzejników, nie zakręcamy podłogówki, zostawmy kawałek zładu. Jeżeli ten zład będzie za mały, bypass wygrzeje nam, można powiedzieć, jednostkę zewnętrzną, zrobi defrost za pomocą grzałki, która jest tutaj zamontowana. Powiem tak, czary.
Krzysiu, to przejdźmy się jeszcze na zewnątrz. Pokażesz mi, jak to wygląda na zewnątrz.
A wrócimy tu jeszcze.
Możemy wrócić. Krzychu, mówisz, że y, tutaj można sobie to samemu podłączyć, a ja tu widzę jednostkę zewnętrzną.
No jest. Wodna.
A?
Monoblok. To na splicie nie działa. Monoblok, nie słuchałeś, jak mówiłem. Słuchajcie, część zewnętrzna bez zaskoczenia. Zasilanie, woda, dojdą otuliny, jeszcze będziemy tutaj tynko-, tynkował, będzie już inwestor. Proste. Może dojdą jeszcze skropliny, zobaczymy jak z chłonnością gruntu. Jednostka zewnętrzna nie ma absolutnie zaskoczenia. E, lokujemy, tak?
Mhm.
Nie, no nie lokuj, słuchaj. E, tu tak to wyglądało, nie będziemy tu nic oszukiwali. Słuchajcie, jednostka zewnętrzna bez zmian.
To mówisz, że to jest po prostu urządzenie.
Prawie za darmo. Instalacja jest prawie za darmo, jeśli...
Ja chciałem powiedzieć, że po prostu proste w montażu, ale ty mówisz, że jeszcze prawie za darmo, to już w ogóle.
Cena czyni cuda.
Czyli za darmo rozdają, jakby co, to się tam odzywać.
Za darmo. A, dobra. Dobra, chcesz to masz. Słuchajcie, e, ponieważ jak ja powiedziałem, mm, instalacja jest prosta, e, to wy, można powiedzieć, wymyślacie, jak wasza, wasza kotłownia wyglądać. Zaprojektujcie kotłownię w oparciu o taką szafę, szafę izzifast. Zgłoście się do nas. Tu, Waldek, przygotujemy informacje już na jaki adres mailowy, w jaki sposób, jakiś, jakiś konkurs.
W opisie będzie wszystko o tym.
E, najlepszy projekt zostanie nagrodzony takim właśnie zestawem. Szafa izzifast razem z jednostką zewnętrzną pompy ciepła.
O panie, o panie.
Lepiej jak za darmo? Tak, powtarzam, zestaw będzie za darmo, bez żadnych gwiazdek, kropek. Przyjedziemy, pomożemy, zainstalujemy. Zaskoczcie nas projektem. Jeżeli jesteście fryzjerem, zróbcie, nie wiem, fryzurę w kształcie pompy ciepła, cokolwiek.
A, czyli o to chodzi. Taki projekt, bo ja myślałem, ja wiesz co, trochę mnie wprowadziłeś w błąd.
Jeżeli...
Ja to już myślałem, bo ja chcę wygrać też, nie?
No.
To myślałem, że ja biorę kartkę i rysuję, rozumiesz, projekt kotłowni, a to nie.
Możesz, możesz, ale to wszystko jedno, możesz.
Czyli ogólnie...
Jesteś, ro- jesteś rolnikiem, zaoraj pole w taki sposób, by nas zaskoczyła.
Okej, ale ja rozumiem, czyli to ma być po prostu w jakiś... Dobra, wiem, o co chodzi.
Zaskocz, pokaż mi swój dom, zaskocz nas.
Ma być ładnie, dobra.
Ma być ładnie, nie musi być ładnie.
Ty, a co ma, co ma zrobić, jeżeli ktoś jest ginekologiem?
Może... Może jakąś klientkę swoją poprosi o pomoc.
To ja chciałem, to ja chciałem swoją bluzę dać w nagrodę, a ty mnie tutaj pompą zaskakujesz?
Słuchaj, słuchajcie, dobra, podsumowując, podsumowując, startujemy z konkursem. Najlepszy projekt zostanie nagrodzony. Szacowany koszt takiej nagrody to jest około trzydzieści tysięcy złotych plus minus, trochę więcej pewnie wyjdzie. Pokrywamy taki koszt inwestycji. Mało tego, jeżeli ktoś w międzyczasie kupi, to zwrócimy ten koszt.
Słuchajcie, konkurs jest mega. Pompa ciepła trzydzieści pięć tysięcy złotych. Pi razy oko trzydzieści pięć tysięcy złotych, bo tyle będzie kosztowała mniej więcej cała instalacja razem z tą szafą hydrauliczną i pompą ciepła. Co trzeba zrobić? Zasubskrybować kanał, koniecznie udostępnić to na Facebooku, na swojej tablicy na Facebooku i koniecznie przylajkować ten film. No i oczywiście napisać w komentarzu, że tak, chcę wziąć udział w konkursie. Tak, chcę wziąć udział w konkursie. Pamiętajcie, zapraszam serdecznie. Pompa ciepła może być Twoja. Zapraszam.
No co, chciałeś za darmo, to masz za darmo. Ja powiedziałem A.
A ja będę czuwał nad tym, żeby tak się stało.
Będziesz w jury.
No to właśnie. I teraz i też będę czuwał, żeby czasami nie było tak, jak nieraz jest w jury w lotto, nie? Że tam
Przy, dostarczy ci już sprzęt?
najlepiej by było, <laughs> jakby stał gdzieś zdetonowany, ale nie wiemy jaki. Bo to musi być o, o wiesz.
Nie, no słuchajcie, jednostka wewnętrzna, taka, a nie inna.
Okej. Dokładnie, tylko zewnętrzna.
Koniec. Zewnętrzna. Będzie pięć K W, to będzie pięć K W.
pięć K W.
Będzie firmy...
Okej.
Nie martwcie się. Nie będzie to jakiś najtańszy.
Dobra będzie, dobra będzie, że to będzie piątka, ósemka, dwunastka, szesnastka, nie martwmy się o to.
Tak jest. Dobra będzie.
Biorę to na siebie.
Dobra, Krzychu, to ja w takim razie trzymam Cię za słowo. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Rozejrzyjcie się z ciekawości, co to jest za urządzenie. Dam jakiś link w opisie, żebyście sobie mogli zobaczyć, z czym to się w ogóle je. Ja też nie wiedziałem, o co chodzi, jak jechałem tutaj, Krzysiek mówił, przyjedź, zobaczysz, że to faktycznie jest dla każdego. No i faktycznie to jest dla każdego. Jak ktoś chociaż cokolwiek ma jakiekolwiek, nie wiem, zdolności manualne, jakiekolwiek, to jest w stanie to połączyć.
Tak, tak. Oczywiście, że tak.
Bo tutaj mamy...
Dostaje komplet dokumentów. Przyje...
Okej.
Mało tego, wyśle nam zdjęcia, byśmy sprawdzili.
Aha.
Dostanie rysunek techniczny, który sobie przyłoży do ściany jeden do jednego. Wymierzy, będzie opisane, gdzie co ma doprowadzić. My przyjedziemy, podepniemy, uruchomimy i damy gwarancję.
Okej. Jeszcze jedno tak dopytam, wiesz, bo jestem ciekawy.
Hmm?
Jeżeli chodzi o rozdzielenie podłogówki od ogrzewania grzejnikowego, jeżeli ktoś ma, to rozumiem, że są wtedy dodatkowe jeszcze złącza.
Są opcje, są opcje.
Bo ta jest akurat pod yy, podłogów.
Albo podłogówka, albo grzejniki.
Okej, w ten sposób.
Jeden obieg.
Rozumiem, jedno, jednoobiegowe.
Czy go sobie na R T L-u wysterujesz, czy go sobie wysterujesz tak, nie wnikam to.
Ale nie ma opcji, jest w sensie taka opcja, żeby mogło to być yy, dwuobiegowe.
Dwa obiegi. Bez problemu.
Okej.
Mało tego, mówiłem, występuje też z buforem, jeżeli jest potrzebny.
Okej.
Natomiast w konkursie mówimy o takim.
No dobrze, a jeżeli chodzi o jednostkę zewnętrzną, to rozumiem, że to urządzenie współpracuje z właśnie...
Mogę wymienić, ale nie chciałbym tu lokować produktów.
No tak, ale ogólnie dużo jest tych jednostek.
Innych, innych niż ten. Jednostek jest sporo. Łącznie z autorską tej firmy.
Mhm.
Propanową. To jest, to jest dla Ciebie do śledztwa, mój drogi. Ja tu nie chcę mówić.
Tak? Będę śledził.
Mi się podobają szefy.
Ja muszę śledzić, tak, bo jestem bardzo ciekawy tych wszystkich rozwiązań.
<laughs>
No dobra, dziękuję jeszcze raz. Kurde, już trzeci raz przybijamy łapkę.
Jeszcze na dworze poczekujmy sobie. A już byliśmy na dworze, mi się pomyliło.
No. Sorry. I po co to powiedziałeś? To teraz będę miał problem z montażem. Dobra, na razie, cześć, dzięki.
Trzymajcie się.
No dobra, ale to chociaż może jakąś gwarancję po wykonaniu.
No, gwarancja do bramy i się nie znamy.
Słuchajcie, przytoczyliśmy kilka historii z internetu. Ja wiem, że one są koloryzowane, ale niemniej jednak trafiamy na takie opisy. To nie jest łatwy biznes pojechać do kogoś, naprawić kotłownię, która ma swoje dziesięć dwadzieścia lat. Zawsze coś się może wydarzyć i pamiętajcie o tym, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. Yy, czy to nasza wina? No, no nie, no próbujemy Wam pomóc, tak? Przedstawiamy Wam bardzo kompaktowe rozwiązanie, które z naszą małą pomocą jesteście w stanie sami zainstalować. Spróbujcie swoich sił. Przypominam o konkursie. Wszelkie szczegóły znajdziecie na stronie i w opisie tego filmu. Co?
No dobrze, no.